Prognoza pogody, Celestyna Grzebyta. Dzień dobry Państwu. Niedziela wita się z nami bardzo niską temperaturą. To jest pierwszy chyba tak zimny poranek po lecie. Na termometrach miejscami zaledwie 2-3 stopnie. Najzimniej teraz jest w Mławie, tam właśnie 2 stopnie powyżej zera oraz w Pile, gdzie tylko 3 stopnie na plusie. Skąd taka zmiana pogody? Przede wszystkim zaczęło do nas płynąć powietrze z północy. Jest to powietrze pochodzenia arktycznego, więc dzisiaj będzie zimno, mimo tego, że w wielu miejscach wyjrzy słońce, to temperatura odczuwalna będzie naprawdę niska, bo mamy w kraju północny właśnie taki zimny wiatr. O godzinie 10 prognozujemy od 10 do 12 stopni. Sporo słońca, chociaż na południowym wschodzie w dalszym ciągu będzie się utrzymywało duże zachmurzenie i tam popada deszcz. Przelotne opady deszczu już teraz pojawiają się i będą pojawiały się w ciągu dnia także na Pomorzu. Ciśnienie dalej rośnie. 1009 hektopaskali będzie w pierwszej części dnia na barometrach w Warszawie, a po południu ciśnienie osiągnie 1010 hektopaskali, a temperatura nie wzrośnie mocno. Maksymalnie prognozujemy dzisiaj od 13 do 15 stopni, przy czym będzie sporo chwil ze słońcem. Większe zachmurzenie utrzyma się w drugiej części dnia w dalszym ciągu w pasmach górskich, a także na południowym wschodzie i tam też nadal mocno powieje wiatr, choć już nie tak silnie jak w ostatnich dniach. Silniejsze porywy też na wybrzeżu, no i w dalszym ciągu w drugiej części dnia na wybrzeżu oraz na Warmii może popadać deszcz. Kolejne dni też chłodne. Już teraz ostrzegamy Państwa przed tym, że dzisiaj w nocy mogą się zdarzać przygruntowe przymrozki w wielu miejscach. Nie tylko chodzi tutaj o regiony podgórskie, ale też w głębi kraju, na północnym wschodzie, więc będzie naprawdę bardzo zimno. A w kolejnych dniach też chłód zawita do Polski miejscami na wschodzie poniżej 10 stopni ma być w ciągu dnia. A więc idą chłodniejsze dni do Polski, przy czym jeszcze na horyzoncie widać ocieplenie w późniejszym terminie. Do zobaczenia. W TVP Info pora na ważne informacje pogodowe. Celestyna Grzebyta, dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Niedziela w wielu miejscach rozpoczyna się piękną, słoneczną pogodą, ale nie oznacza to, że jest ciepło, bo mamy w kraju poranek <laughs> bardzo zimny, taki zimny, jakiego nie było od wiosny. Miejscami temperatura spadła do 2, 3, a nawet lokalnie 1 stopnia powyżej zera, więc naprawdę chłodny początek dnia. W ciągu dnia temperatura nie będzie szybowała mocno w górę, dlatego że Polska Dzisiaj jest w zasięgu wyżu i to takiego bardzo chłodnego wyżu, który sprowadza do nas powietrze z północy, powietrze pochodzenia arktycznego. Dlatego na termometrach maksymalnie dzisiaj 13-15 stopni. W tej chwili jeszcze duże zachmurzenie utrzymuje się na krańcach południowo-wschodnich i wschodnich. Tutaj mamy chmury, które są pozostałością po froncie atmosferycznym. Przy czym ten front jest spychany dalej na wschód i od zachodu, dokładnie od południowego zachodu pogodę poprawia wyż. Dzisiaj centrum tego wyżu jest nad Czechami. W kolejnych godzinach będzie wędrowało na północny wschód, nad kraje bałtyckie, a to oznacza, że te godziny najbliższe w Polsce będą słoneczne i będą też upływały z wyżową pogodą, ale miejscami pojawią się opady deszczu. Przelotny deszcz, punktowo dość intensywny, możliwy dzisiaj na Pomorzu oraz na Warmii, ale opady będą pojawiały się też na krańcach południowo-wschodnich i w górach. Uwaga, w Tatrach i w Karkonoszach dzisiaj spadnie śnieg. Ciśnienie wysokie, 1010 hektopaskali i w dalszym ciągu rośnie, a wiatr słaby i umiarkowany, silniejszy nad morzem i w górach. Jaki będzie poniedziałek, a więc ostatni dzień września? Chłodny, ale słoneczny. Nieco więcej chmur ma być na zachodzie. Tutaj zachmurzenie w ciągu dnia będzie wzrastało. 12-15 stopni, a rano możliwe przygruntowe przymrozki. Do zobaczenia.